Rynek y, dla dzieci bardzo się szeroko rozwija i firmy produkujące zabawki biorą pod uwagę wielozmysłowość. Natomiast są domy, w których nie ma pieniędzy, a rodzice są bardzo pomysłowi. I wtedy ja zachęcam bardzo do nie kupowania drogich zabawek, tylko tworzenia z przedmiotów codziennego użytku fantastycznej zabawy, która rozwija dziecko. Tak jak powiedziałam, warto jest drukować obrazki czarno-białe w wieku niemowlęcym. Ale również, kiedy dziecko już usiądzie, warto jest ugotować ciepły kisiel, zimną galaretkę, usiąść z dzieckiem przy stole i pozwolić mu na zabawę. Nie martwić się, że się nabrudzi, że się nachlapie. To się wszystko da sprzątnąć, natomiast zabawa będzie fantastyczna, a również stymulacja dotyku, koordynacji oko-ręka, koordynacji pracy dwóch dłoni, no, będzie niewspółmiernie duże do kosztów tej zabawy. Zachęcam również rodziców do gry na garnkach drewnianymi łyżkami, do robienia mikstur, kiedy dziecko już jest starsze i może eksperymentować, nasypać do wody soli i zobaczyć, że woda zmieniła smak, nasypać cukru i zobaczyć, że woda zmieniła smak, ugotować krochmal i wlać do wanny, żeby woda stała się bardziej śliska, aksamitna. To wszystko stymuluje rozwój zmysłów, ale również pozwala dziecku ten świat na poziomie zmysłów eksplorować, nakłania dziecko do y, tworzenia eksperymentów. Y, bardzo często namawiam rodziców, żeby pozwalali dziecku na malowanie palcami. Jeżeli y, rodzice są estetami i boją się, że jednak y, farba będzie na ścianach, na fotelach, na tapicerce, y, włożyć dziecko do wanny i pozwolić, żeby malowało po glazurze. Błyskawicznie da się to z prysznicem sprzątnąć, natomiast dziecko będzie miało szansę na uczenie się ruchów naprzemiennych, na rozpoznawaniu kolorów, na zamaszystym y, malowaniu po glazurze. Puszczajmy bańki mydlane. Y, one nie pobrudzą nam drewnianej podłogi, natomiast będą cudownym stymulowaniem zmysłu dotyku i wzroku. Przedmioty codziennego użytku Stwarzają mnóstwo przestrzeni rozwojowych. Rodzice czasami nie mają pomysłu, dlatego ja chętnie dzielę się z pomysłami. Zwykła rolka papieru toaletowego może stać się cudowną zabawą i można wykorzystać ją do wielu no, cudownych zabaw. Na przykład można zrobić tor przeszkód, rozwinąć przez całe mieszkanie papier toaletowy, który błyskawicznie się później sprzątnie, i położyć na nim w odległości co metr, co pięćdziesiąt centymetrów plastikowy owoc. Dać dziecku do ręki koszyczek i ma iść po drodze z papieru toaletowego, zbierać do koszyczka owoce, nazywać je, określać ich kolor, zastanawiać się, jak taki owoc może smakować. Możemy w sezonie owocowym przygotować drugi koszyk z prawdziwymi owocami, żeby dziecko popróbowało smaków, które podniesie z papieru toaletowego, z drogi, po której idzie. Z papieru toaletowego możemy również zrobić papierowy deszcz, który będzie stymulował słuch, stymulował dotyk i yy, stymulował wzrok. Czyli najpierw drzemy papier z dzieckiem na drobne kawałki, kiedy już mamy górę yy, papieru, zaczynamy podrzucać to do góry. Oczywiście bałaganu będzie bardzo dużo, natomiast papier toaletowy, lignina sprząta się błyskawicznie yy, i nie brudzi.
Czyli nie bójmy się dać ubrudzić się dziecku, nabałaganić, bo to wpływa na jego rozwój.
Oczywiście jest kolokwialne stwierdzenie potoczne, brudne i szczęśliwe. I dokładnie tak jest. Czasy podwórek niestety się kończą ze względu na niebezpieczeństwa tego świata. Natomiast dzieci, które mają szansę rozwijać się na wsi i bawić się na podwórku, gdzie może, mogą wygrzebać z błota dżdżownicę, gdzie wejdą do gołębnika i wezmą do ręki puszyste pisklęta gołębi, gdzie polecą do kurnika i zbiorą jajka dla mamy na śniadanie. To wszystko jest rozwojem na poziomie zmysłów.